Wielokrotnie nie potrafimy nazwać tego, czego tak bardzo nam brak. Próbujemy z zewnątrz napełnić coś, co jest puste w środku. Kolejna podróż, nowy projekt, nowa relacja. Zmieniamy otoczenie, rytm dnia, nawyki. A jednak głód pozostaje, bo to nie o rzeczy chodzi, a nawet nie o ludzi. Chodzi o coś pierwotnego, o tęsknotę, która nie ma twarzy, ale ma kształt braku. Niepokoje z dzieciństwa, oderwania zbyt wczesne, brak ramion, które koją, wszystko to zapisuje się w ciele i w świadomości, jak echo. I wtedy, gdy świat się tylko lekko chwieje, nasze wnętrze reaguje, jakby zawalał się cały dom. Ktoś odwołuje spotkanie, a my czujemy się porzuceni. Ktoś się spóźnia, a my odczuwamy, jakbyśmy byli zapomniani. To nie teraźniejszość boli, lecz przeszłość, która nadal mówi przez nas. Dopóki nie spojrzymy temu w oczy, dopóty będziemy próbować zaspokoić duchowy głód tym, co fizyczne. A głód ten, jak każde dziecięce wołanie, nie ucichnie, póki nie zostanie usłyszany. Polub, skomentuj, prześlij dalej.